Cześć! Z tej strony Kamil Wasyl, Team Leader zespołu Backup and Recovery Solutions w firmie S4E. Witam ponownie w kolejnym odcinku cyklu ABC Administratora Commvault. Pewnie nie jeden raz zdarzyło Wam się usunąć nie tą wiadomość, co trzeba. Spokojnie. Dzisiaj pokażę Wam, jak z pomocą backupu Commvault odzyskać usuniętą wiadomość ze skrzynki pocztowej. To co? Zaczynamy? Logujemy się do konsoli Command Center, a następnie przechodzimy do sekcji Protect, Office 365 i klikamy nazwę klienta Exchange Online. W zakładce Mailboxes odnajdujemy użytkownika, którego wiadomość chcemy otworzyć, a następnie klikamy przycisk Actions i wybieramy opcję Restore, Restore Messages. Rozwijamy nazwę użytkownika, a na liście wiadomości wybieramy interesującą nas pozycję. Klikamy przycisk Restore. Do wyboru mamy odtworzenie wiadomości do chmury Office 365 lub odtworzenie do pliku z rozszerzeniem PST lub MSG. Pozostawiamy opcję odtworzenia do chmury Office 365, gdzie dodatkowo możemy wybrać spośród dwóch dostępnych opcji odtworzenia. Odtworzenie do oryginalnej lokalizacji lub odtworzenie do innego folderu niż skrzynka odbiorcza lub do skrzynki zupełnie innego użytkownika. Zatwierdzamy zadanie, klikając przycisk Submit. Przechodzimy do sekcji Jobs, gdzie możemy obserwować postęp zadania. Po krótkiej chwili odtwarzana wiadomość powinna pojawić się w skrzynce odbiorczej użytkownika. Teraz pozostaje tylko poczekać, aż pasek postępu osiągnie wartość 100%, a zadanie zakończy się ze statusem Completed. I to wszystko. Jeśli podobał Ci się materiał i chcesz dowiedzieć się więcej na temat systemu Commvault, zapraszam na stronę internetową www.s4edu.pl, gdzie znajdziesz bogate portfolio naszych dedykowanych szkoleń lub skontaktuj się z nami, wysyłając maile na serwis@s4e.pl.
Dzięki i do usłyszenia w następnym materiale.